Siemaneczko, z tej strony Marcin 1 i w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak odpisywać naszego YouTube'a czy też Facebooka. Pierwszym krokiem, który musimy wykonać, to posiadać przeglądarkę Firefox czy Chrome. Ja mam coś w podobie Chroma, to znaczy napisana na... Kod jest po prostu przerobiony z Chroma, tak? I jest to nam potrzebny dodatek, plugin, rozszerzenie Stylish. Więc tutaj tego linka będziecie mieli podanego w opisie do Chroma. I tutaj klikamy taki niebieski przycisk dodaj do Chrome lub w moim przypadku Superbeard, dodaj do Superbeard, tak? Ok, jak już mamy naszą wtyczkę, to już nam nie będzie potrzebne, to wchodzimy na stronę userstyles.org i tutaj wpisujemy to, co chcemy, na przykład YouTube. Chcemy sobie odpisywać naszego YouTube'a, to wpisujemy sobie YouTube. YouTube Teams. Szukamy, szukamy. No i dobrze, ja tu mam zainstalowane, to sobie zainstalujemy. Black YouTube by Pamos. Tutaj mamy coś tam wypisane. Niektóre style są takie, że po prostu możemy sobie zrobić coś takiego, że tutaj mamy do wyboru kilka tych. Więc tutaj, jak już mamy wybrany nasz styl, klikamy tutaj Install with Stylish. Install Black YouTube, bla bla bla. Czekamy, aż się zainstaluje. Style Installer. Więc wchodzimy teraz na naszego YouTube'a. Jak widzimy, u mnie to już się zmieniło. Proszę bardzo. Tak. Tutaj jeszcze u was będzie pokazane coś takiego jak taka ikonka S Stylish. Ja sobie to schowałem. Więcej narzędzi, rozszerzenia.
Tutaj też się porypało. Tutaj między tym a tym jest takie S, tak? Tak jak, nie wiem, TN z twoim niku. Dobra, rozszerzenie. Szukam sobie stylish, pokaż przycisk. I tutaj mam. Ta oznacza nasze style zainstalowane, tak? Pyk, pyk, pyk. Ja to sobie odznaczam to. Z tego też nie będę korzystał, więc deletuję ten styl. Usunę. Krótko mówiąc. Więc tak. Step Record, Sulim. Pokażę wam jeszcze, bo to jest taka mała rzecz w tych dodatkach. W tych wyglądach taka jedna mała rzecz, która mnie troszkę irytuje. Mianowicie nie można zrobić czegoś takiego, że full ekran, tak? O proszę. Pyk, takie to nam się pokazały zamiast tradycyjnego czarnego takiego, o. I tutaj mamy taki pyk. I o, teraz właśnie się włączył pełny full screen, a wcześniej tak nie za bardzo. Nie, to jest takie coś. Tutaj ustawienia są takie jak wcześniej. Mi jeszcze troszeczkę zamula komputer, bo mam stary jeszcze komputer, nowego nie zakupiłem. Ale próbuję właśnie zakupić i z Facebookiem robimy tak samo. Wszystko opiera się na stronie userstyles.org. Tak, wkurza mnie to, jakby nie było. Na tej stronie po prostu sobie wpisujemy stronę, nazwę strony, jakiej szukamy stylu. I tam sobie wybieramy, tak jak powiedziałem, więc to już by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem, więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.